Witam panie i panów na pomeczowej konferencji. Nadal nasze drużyny pozostają bez porażki wiosną, ale każdy chciałby, żeby było lepiej. Każda drużyna chciała wygrać. Bardzo proszę może najpierw pana trenera Adama Nawałkę o ocenę spotkania.
Od pierwszej do ostatniej minuty obydwie drużyny grały o zwycięstwo, bo wiadomo, że w tej sytuacji był to cenny zysk. Od początku Motor Lublin przejął inicjatywę, to było widać, natomiast zdecydowanie groźniejsze sytuacje myśmy stworzyli, łącznie z rzutem karnym. I krótko oceniając, to wychodzi na remis i taki też wynik był. Uważam, że sprawiedliwy. Drużyny, jeżeli chodzi o poziom, na podobnym poziomie, natomiast tutaj mogły zadecydować szczegóły. Motor starał się wykorzystać przede wszystkim atut wzrostowy i długie wrzutki, które były prowadzone właśnie na zawodników ofensywnych, zarówno z gry, jak i przy stałych fragmentach gry. Byliśmy na to przygotowani, tutaj staraliśmy się kryć strefą, pójść na piłkę, tak aby nie dopuścić do takich groźnych sytuacji i graliśmy, muszę powiedzieć, efektywnie, ponieważ wynik jest akurat już po naszej stronie strat 0. Nie mam pretensji do Bartka Iwana, grał bardzo dobre spotkanie, natomiast to jest tylko piłka nożna, zdarza się. Z pewnością będzie miał okazję zrehabilitować się w następnych meczach. Do tej pory był naszym czołowym strzelcem i był bardzo przydatny do drużyny. Tak samo podkreślam dzisiaj, rozegrał dobre spotkanie i z pewnością jest to zawodnik, na którego w dalszych meczach bardzo liczymy. Wynik był sprawą otwartą do końca i myślę, że z pewnością obydwie drużyny będą walczyły również do końca rozgrywek ligowych o byt ligowy. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę teraz pana trenera Ryszarda Kuźmę.
No, wypada mi się tutaj zgodzić, bo rzeczywiście tak było, że ta gra była, znaczy może nie tyle gra, ale co przebieg wydarzeń na boisku no, wskazuje na sprawiedliwy podział punktów. Myślę, że Wszystko inaczej by się potoczyło, gdybyśmy może troszeczkę tą przewagę jakoś tak bardziej zdecydowanie zakończyli choć raz i wtedy by to może inaczej ten wynik by się wtedy mógł układać. A tak to cały czas było 0-0 i to jakby piłka była po stronie Katowic, które bardzo mądrze i tutaj przy pomocy Iwana właśnie stwarzały groźne takie sytuacje pod naszą bramką. Trochę to może przypominało takie walenie głową w mur i takie, powiedzmy, jakby powtarzalne akcje, no ale to się trudno dziwić zawodnikom, bo raz, że podejrzewam, że taka duża presja odniesienia zwycięstwa to na pewno działa na nich. Druga sprawa, nerwówka taka, że ten wynik się nie układa. No a trzecia, myślę, że też jest spowodowana tym, że wiele akcji, które jakby umiemy, potrafimy rozegrać, no to jednak trochę torpeduje tutaj jakość naszego boiska i ciężko nam tutaj jest jakby się troszkę rozwinąć i już od razu z lękiem zawodnicy do tego podchodzą, że wolą jakby tą piłkę się pozbywać niż rozgrywać, żeby ona nie spowodowała jakby jakiejś niepotrzebnej straty. Później takich, no mówię, tutaj mnóstwo tych sytuacji, których można było zamknąć i wykorzystać, to ta piłka gdzieś tam minimalnie przelatywała obok bramki, a te myślę, że strzały, których nie brakowało, no to one powiedzmy, no też jakoś tak dziwnie ta piłka się odbijała, że pod nogi zawodników, że po tym uderzeniu gdzieś lądowała za bramką. Także niestety, tak jak poprzednio, ten wynik się kończy tak jak się kończy i trzeba to po prostu brać i grać dalej, walczyć, bo nic innego nam tutaj nie pozostaje.
Dziękuję.